Siema Dawid i ty przy bufie powierzchnia nowego domu Dawid i ile dałeś?
Nie chcę mówić. Duża powierzchnia, dużo dałem.
Ale co ich kurwa... Ja nie lubię takich pytań, kurwa, bo to już naprawdę, nie?
Nie, no nie, no ale to jest... Nie, no to...
To...
No to jest czasem ludzka ciekawość po prostu. No ja też to kumam, no ja kumam to.
No dobra, no... O, teraz kumasz, a tak to ich wyzywasz.
No nie, mówię po prostu zawsze, że nie chcę za bardzo zdradzać.
Zobacz, jak to pachnie. Powąchaj chwilę.
No. Kurwa, to masełko robi za we wszystkim robotę zawsze, nie?
Mleczne, mleczne, co?
Czy więcej niż dziewięćset tysięcy? Więcej troszeczkę.
Chłop, kurwa, chata z dwoma kuchniami. I tak... Ja...
Ale nie, nie dużo.
Kurwo jebana!